Partnerem programu jest firma Lark.
Witam w kolejnym odcinku To Moda za Grosz. Dzisiaj chciałabym poruszyć temat kurtek jeansowych. Nie bez powodu jeans to jeden z najbardziej kochanych materiałów na świecie. Kurtka jeansowa to jeden z tych kultowych trendów, który nigdy nie wychodzi z mody. W sezonie wiosna-lato jest szczególnie hot, choć możemy ją założyć również jesienią. No ale dobrze, skupmy się zdecydowanie na wiośnie, która nadchodzi do nas wielkimi krokami. Dzisiaj, tak jak w każdym odcinku, przygotowałam dwie stylizacje z kurtką jeansową. Miałam mały dylemat, z czym ją Wam przedstawić, ponieważ pasuje ona praktycznie do wszystkiego. Doskonale łączy się i ze spodniami, i spódnicami, i sukienkami, shortami, czy nawet takimi maxi długimi spódnicami, ale udało mi się wybrać dwie stylizacje, które mam nadzieję przypadną Wam do gustu. No dobrze, to nie przedłużajmy i chodźmy w takim razie do naszego wieszaka i zobaczmy, co udało mi się przygotować. Więc tak, kurtki mam dwie. Udało mi się upolować dwie modne kurtki, które akurat fajnie tutaj będą mi pasowały do tych stylizacji, bo mam jedną jasną, drugą ciemniejszą. Więc zacznę od tej jasnej. Też się zastanawiałam, czy połączyć na początek ją z tą spódnicą czy sukienką, ale wybieram tą sukienkę. Dylemat miałam z butami. Przygotowałam ich dzisiaj więcej. Wyglądałoby to ciekawie i do szpilek, i do tych sportowych trampek, ale tak summa summarum podsumowuję, że wydaje mi się, że najlepiej będzie to wyglądało z kaloszami, które mam na sobie, więc nie wybieram butów, zostaję z kaloszami, tylko jeszcze do tego coś dobiorę. Dobiorę kapelusz. Kapelusz będzie się komponował z tymi kaloszami idealnie. I teraz torebka, torebka, nie, biorę plecak. Plecak. No dobrze, to będzie w takim razie pierwsza stylizacja. Tutaj połączyłam kurtkę jeansową z klasyczną czarną sukienką. I teraz do tego połączenia pasowałyby i trampki, i szpilki, ale ja wybrałam kalosze. Uważam, że są ciekawym obuwiem, które świetnie sprawdza się w różnych stylizacjach. W tej już się sprawdziły, prawda? Do tego dobrałam modny kapelusz, który idealnie komponuje się do całości. I wybrałam ten plecak. I zobaczmy, jak plecak uzupełnił tą stylizację i nadał bardziej takiego ulicznego stylu. Mi się bardzo podoba, a Wam? Mam nadzieję, że tak. Wyglądam dziewczęco, wyglądam stylowo i modnie. No dobrze, przejdźmy w takim razie do drugiej stylizacji.
No więc tak, została nam druga kurtka, którą wybieram. Wybieram tą kolorową spódnicę. Do tego biorę ten biały t-shirt. No dzisiaj nam dużo rzeczy nie zostało, ale o to w tym chodzi. No dobra, no i teraz co z butami? Biorę te... A może nie. Może dzisiaj tak na sportowo, żeby było wygodniej, więc wezmę te adidasy. One będą fajnie z tą kolorową spódnicą pasowały. Jakąś torebkę czy... No dobra, na razie wezmę bez torebki, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, najwyżej później coś dobiorę. No dobra, to w takim razie będzie druga stylizacja, którą zaraz przedstawię. Tutaj kurtkę jeansową połączyłam ze zwykłą, klasyczną białą bluzką i kolorową spódnicą, która akurat idealnie pasuje do mojej figury, ponieważ zakrywa większe biodra, a uwydatnia talię. Polecam takie rozwiązanie kobietom, które mają bardziej kobiece kształty. No dobrze, zobaczmy w takim razie, co dalej do tego dobrałam. Te sportowe, kolorowe buty nadają się idealnie do tej stylizacji i dają nam taki luźny styl. Zestawienie świetne na codzienne wypady na miasto. Dziewczęca stylizacja z jeansową kurtką jest idealnym rozwiązaniem dla kobiet, które cenią wygodę, ale i lubią wyglądać modnie. Dobiorę jeszcze torebkę. Wezmę tą niebieską, bo akurat tutaj też mamy ten kolor fajny niebieski z tym różowym pomponem, będzie fajnie to ze sobą współgrało. No, stylizacja gotowa. Podsumowując, kurtka jeansowa to niezbędna część garderoby, którą powinna posiadać moim zdaniem każda kobieta. Pamiętajmy, że jest świetnym dodatkiem do każdej stylizacji. Dlatego jeżeli szukacie doskonałego ubrania, idealnego na wiosnę i lato, bez zastanowienia zainwestujcie w kurtkę jeansową. To już na tyle w dzisiejszym odcinku. Bardzo dziękuję, że byliście ze mną. Zapraszam Was oczywiście do odwiedzania mojego fanpage'a To Moda Za Grosz, którego znajdziecie na Facebooku. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!
Partnerem programu jest firma Lark.